Obywatelskiego Komitetu Referendalnego w sprawie odwołania prezydent miasta Ruda Śląska pani Grażyny Dziedzic odpowiadam tak. Moje poparcie będę również rekomendowała członkom i sympatykom Platformy Obywatelskiej, jak również wszystkim mieszkańcom Rudy Śląskiej, którym leży na sercu dobro tego miasta. Dlaczego udzielam poparcia temu referendum? Proszę Państwa, Platforma Obywatelska była i jest ciągle na tym samym stanowisku. To znaczy krytycznie oceniamy rządy pani Grażyny Dziedzic. Rządy, które sprawuje, nie są oparte na żadnym programie, ponieważ wyborcze hasło Ruda Śląska od nowa jest tak naprawdę pustym hasłem, pod którym nie kryją się, nie kryje, pod którym nie kryje się żaden program. Nie mogłam w internecie nigdzie znaleźć programu dla Rudy Śląskiej od nowa autorstwa Grażyny Dziedzic. Póki co to pani prezydent realizuje głównie niektóre punkty programu swojego poprzednika, jak również inwestycje, które wcześniej zaczął. Brak mi tutaj i programu, i inwestycji autorstwa pani Grażyny Dziedzic. Władzy jest marionetką, jest władzą marionetkową i dlatego trudno byłoby zarządzać miastem w kluczowym dla miasta okresie. Część ludzi, z którymi się spotykam, mówi, że może te półtora roku to nie ruszać tego, warto, to nie, wa- nie warto ruszać te, tego stanu, który jest. Proszę Państwa, to są najważniejsze półtora roku dla naszego miasta. Otwiera się nowa perspektywa unijna na lata dwa tysiące dwa tysiące dwadzieścia. Pani Grażyna Dziedzic udowodniła, że nie potrafi korzystać ze środków unijnych. Miasto w latach dwa tysiące siódmy dwa tysiące jedenaście w rankingu miastach na, na prawach powiatu było na trzynastym miejscu, potem w ogólnym rankingu na dwudziestym siódmym. Pani Grażyna Dziedzic w ciągu roku sprowadziła nasze miasto na miejsce czterdzieste dziewiąte. O dziewiętnaście miejsc spadło miasto w takich bardzo ważnych dla nas rankingach. Czy miasto się rozwija? No chyba wyniki świadczą o tym, że jednak coś jest nie.
I spotkania, które odbyły się z moją osobą, dające mi pod rozwagę argumenty kolejny raz zawiązanego komitetu dotyczącego kolejnego referendum w Rudzie Śląskiej, po przeanalizowaniu tego, co się wydarzyło od początku kadencji, a szczególnie po tym, co ma miejsce od referendum w zeszłym roku do dnia dzisiejszego i to, co miało miejsce w okresie, kiedy powinniśmy jako w tradycji chrześcijańskiej przeżywać święta, a co miało miejsce w Rudzie Śląskiej z wielką intrygą Ronda Marii Lecha Kaczyńskich, stwierdzam jednoznacznie, że jestem po stronie tych, którzy zawiązali Komitet Społeczny Referendalny i uważam, że w Rudzie Śląskiej w tym roku powinny nastąpić zmiany, jeśli chodzi o osobę zarządzającą tym miastem. A więc popieram referendum i staję jednoznacznie za tymi argumentami, które mają miejsce od początku tego, tej, tej kadencji. O tyle to jest niezręczne i nie ukrywam, że osobiście popierałem panią prezydent w drugiej turze wyborczej, jak również byłem przekonany i zgodziłem się również pracować w zeszłym roku na rzecz pani prezydent, by dostała szansę, by zarządzać tym miastem. Ustaliliśmy wtedy pewne zmiany i styl zarządzania Rudą Śląską. Dlaczego w kampanii samorządowej poprzedniej, gdzie w drugiej turze był pan prezydent Stania, reprezentujący Platformę Obywatelską, i pani Grażyna Dziedzic osobiście, i my jako środowisko poparliśmy panią Grażynę Dziedzic, mając nadzieję przede wszystkim na zmianę stylu zarządzania, na stworzenie wizji i planu inwestycyjnego Rudy Śląskiej, na łączenie, a nie dzielenie Rudzian, na tworzenie pewnego klimatu do funkcjonowania spokojnego Rudy Śląskiej, a nie intrygowanie. I to chcę mocno podkreślić. I zobaczcie Państwo, co się stało przed poprzednim referendum. Nie będę przypominać, wszyscy pamiętamy tragiczne wydarzenia, które zbulwersowały całą Rudę Śląską. Zresztą one do dnia dzisiejszego nie mają końca.
Ja wtedy, uważając, że i po rozmowie z panią prezydent, prosząc o plan mieszkaniowy, o wizję mieszkaniową, bo z tym szedł nasz kandydat Jarosław Wierzchołek do wyborów. Mieliśmy wizję budownictwa czynszowego, społecznego, bo w Rudzie są kolejki na parę tysięcy osób. I pani Grażyna Dziedzic, można debatę w Miejskim Centrum Kultury prześledzić, zobowiązała się do przejęcia naszych tematów, naszego kandydata w drugiej turze. I to było budownictwo mieszkaniowe, czynszowe i społeczne. <clears throat> To była polityka energetyczna związana z tym, że nie będzie sprzedaży pecu. A co się wydarzyło? Pani prezydent na debacie jednoznacznie powiedziała, nie sprzeda pecu. Po czym, jak wszyscy wiemy, przez wojewody o to, aby rondo w Rudzie Śląskiej, rondo Marii Lecha Kaczyńskich było z reklamą. Komuś zależało na to, aby powstała wielka intryga w tym mieście. Byśmy się wewnętrznie kłócili. I proszę Państwa, myślę, że i Państwo żeście czytali na stronach internetowych paszkwile wysyłane na radnych, na moją osobę, na, przez człowieka, który w ogóle z Rudą Śląską nie ma nic wspólnego. Nic wspólnego nie ma do czynienia z Rudą Śląską. On nas uczy patriotyzmu. I wskazano, proszę Państwa, rondo z reklamami, tak jakby chciano obśmiać świętej pamięci parę prezydencką. Tak jakby chciano spowodować to, żebyśmy ciągle się zajmowali tematami zastępczymi, chociaż bardzo ważnymi, ale nie Rudą Śląską. I proszę Państwa, działo się to w okresie jakim? Wielkiego Tygodnia. Pogratulować wyczucia i stylu zarządzania. I myślę, proszę Państwa, że tak jak się długo zastanawiałem, bo referendum zawsze to jest pewne wydarzenie, to są też i koszta. I rzeczywiście myślałem, że może usiądziemy i będziemy z panią prezydent jeszcze o czymśkolwiek rozmawiać, że pani prezydent jest skłonna do dialogu. Niestety ostatnie tygodnie, dwa, trzy miesiące pokazują, że po stronie pani prezydent i tego wątłego zaplecza, które jest w żaden sposób niereprezentatywne dla naszej społeczności, sprawia, że nie rządzi się dla ludziom, a rządzi się nie wiadomo dla kogo, bo więc zauważcie Państwo, że coraz więcej osób na funkcjach kierowniczych w Rudzie Śląskiej pochodzą spoza Rudy Śląskiej. Tak jakby w Rudzie Śląskiej nie było kadr menadżerskich. To też jest ciekawe zadanie.
Proszę Państwa, konserwatyzm polega na przestrzeganiu zasad i wartości. Natomiast pani prezydent Dziedzic jest daleka od tego, szczególnie snując intrygi z udziałem państwa. A teraz z całą odpowiedzialnością chciałam potwierdzić, że nie ma, oświadczyć, <clears throat> że nie ma żadnego porozumienia, żadnej koalicji z jakimkolwiek byłym sojusznikiem pani prezydent. Platforma Obywatelska W jakim miejscu stała, o czym mówiłam na początku, w takim miejscu jest. Byliśmy opozycją w, tej, w tym mieście. Na początku rządów pani prezydent byliśmy opozycją konstruktywną, ponieważ deklarowaliśmy, że w sprawach ważnych dla mieszkańców miasta będziemy opowiadali się, co wielokrotnie zrobiliśmy, za uchwałami przedstawianymi przez panią prezydent. Natomiast pani prezydent nie znalazła z nami pola do współpracy i porozumienia i staliśmy się opozycją twardą, bez udziału, powtarzam, Prawa i Sprawiedliwości, Ruchu Autonomii Śląska i Porozumienia dla Rudy Śląskiej. Z całą odpowiedzialnością potwierdzam słowa pana posła Tobiszowskiego. A że pani prezydent potrafi każdą okazję wykorzystać do snucia intryg, to żeby politycznie trochę uspokoić i wrócić na ziemię, do tematów, które dotyczą bezpośrednio mieszkańców, to chciałam Państwu powiedzieć, że obecnie, kiedy jest wprowadzana, wprowadzana ustawa o porządku i czystości w gminach, pani prezydent wykorzystuje to na swoich spotkaniach z mieszkańcami do ataków na między innymi na mnie, ponieważ ja przy tej ustawie pracowałam.
Ja wrócę tutaj do tego hasła wyborczego Ruda Śląska od nowa. I my, jako Ruch Autonomii Śląska, rozumieliśmy tą odnowę jakby na trzech płaszczyznach. Pierwsza płaszczyzna to oczywiście bieżące zarządzanie miastem. Druga płaszczyzna to wizja, ale wcielana w życie rozwoju tego miasta i wizja, jaką rolę to miasto, Ruda Śląska, ma odgrywać na arenie wojewódzkiej przede wszystkim, na arenie aglomeracji górnośląskiej. I trzeci element to jest styl rządzenia. A styl rządzenia to jest traktowanie sojuszników, traktowanie współpracowników, metody rządzenia, które polegają na czymś zwyczajnym, jak to się mówi, czyli na poczuciu pewnej przyzwoitości, na dotrzymywaniu słowa i na dotrzymywaniu danych obietnic. I teraz pokrótce odniosę się do tych trzech aspektów. Otóż jeśli chodzi o bieżące zarządzanie miastem, to niestety to się pani prezydent nie udaje. Nie będę tutaj przypominał wszystkich aspektów, ale wystarczy wspomnieć prowadzenie inwestycji takich jak Ten fragment, no nie wiem czy to trasa, ale łącznika pomiędzy ulicą pierwszego Maja a D T S-ką, szumnie nazywanym w, w mediach, bo to propagandowy chwyt, szanowni państwo, że to jest trasa N S. To żadna trasa. To jest wiadukt, który umożliwia zjechanie z D T S-ki do Rudy Śląskiej, którego nie można było oddać do użytku, chociaż w prasie pojawiały się już informacje na pół roku wcześniej bodajże, że to już jest gotowe, że już dziennikarze jeżdżą i testują. Ronda, które miały powstać obok. Widzimy rozgrzebaną, niezabezpieczoną inwestycję. Remont wiaduktu na Halembie, na głównym ciągu pomiędzy Halembą a Kłuchowicami, prowadzony w zimę, gdzie, y, korkuje się ruch. Mimo dobrej pogody żadnych robotników, nic się nie dzieje.
To, o czym pani prezydent mówiła nawet w kampanii wyborczej, że będzie prywatyzować Wiadomości Rudzkie. Kolejna rzecz, która nie była dotrzymana. Mówiła o tym, że lubi niezależną prasę. Niestety nie jest to niezależna prasa. Wiele takich i innych powodów skłoniło nas do tego, że przez cały okres roku dwa tysiące jedenastym dwa tysiące dwunastym na spotkaniach z zarządem Porozumienia, czy nawet moje osobiste spotkania pani prezydent jako przewodniczącego Stowarzyszenia Porozumienia dla Rudy Śląskiej sprowadzały się do rozmów na temat szanowania pracowników. Chcę powiedzieć, że na sesji jeszcze jako były radny wielokrotnie wskazywałem, w jaki sposób poprzedni prezydent zwalniał ludzi z urzędu. W tej chwili odbywało się to podobnie. Przegrane procesy w sądzie pracy pani prezydent z pracownikami e-biura, z innymi pracownikami. Prosiłem, że jeżeli już te procesy są przegrane, czyli urząd nie ma racji, żeby ich przywrócić, nie apelować dalej. To usłyszałem, że tak należy robić, bo to zapłacimy im później. Nie, nie chciałem takiego prezydenta, który będzie od nowa robił podobnie, może nawet niepodobnie, bo praktycznie dwa razy gorzej. Szukamy plusów, bo Państwo na pewno patrzycie na nas, mówimy o minusach. Ja szukam plusów, tylko jakoś nie umiem znaleźć. Ostatnio cały czas mówiłem o tym, że zadłużenie się zmniejszyło, ale jak tak siadłem i przeanalizowałem zmniejszenie tego zadłużenia, to polegało ono przede wszystkim na tym, że czterdzieści sześć milionów złotych ze sprzedaży P E C u, jedenaście milionów z odzyskania pieniędzy za renowację placu Jana Pawła drugiego, to jest razem około pięćdziesiąt siedem milionów, a zadłużenie zmniejszyliśmy o pięćdziesiąt pięć. Czyli tak szczerze mówiąc, to jeszcze zwiększyliśmy o dwa miliony, bo to pieniądze były, które doszły do tego miasta tak jakby poza dochodami, poza budżetem, który był planowany. Niestety, patrząc tak samo na budżet na dwa tysiące trzynasty, najniższe od dziewięćdziesiątego ósmego roku pieniądze przeznaczone na inwestycje i rozwój miasta. Nie mogliśmy jako Stowarzyszenie Porozumienie dla Rudy Śląskiej, które wprowadziło, można powiedzieć, wygrało wybory, bo nasz kandydat został prezydentem, liczyliśmy jednak na współpracę i na normalność w tym mieście, a nie na intrygi, plotki, nie na oświadczenia wystawiane Jedne podpisane w dwa tysiące dwunastym na początku, w połowie, w pierwszym kwartale, w następnym kwartale niepodpisane. Brak po prostu odpowiedzialności za to, co się robi.